Nie ma nic bardziej orzeźwiającego niż cytrusy. Walory tych soczystych i aromatycznych owoców zamykamy dziś w butelce, tworząc nalewkę, która będzie idealnym towarzyszem upalnych wieczorów. Przepyszne trio pomarańcze, cytryny i grejpfruty to bohaterowie dzisiejszego odcinka. Zapraszamy i na zdrowie. Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku Piwniczki Chomika przyrządzimy ekspresową nalewkę z cytrusów. Do przygotowania tej nalewki potrzebujemy 10 pomarańczy, 10 cytryn, 5 różowych grejpfrutów, kilogram cukru białego, pół kilograma cukru trzcinowego, litr wody i 2,5 litra wódki. Najpierw przyrządzimy syrop cukrowy. Do tego potrzebujemy mieć gorącą wodę. Wsypujemy do tej wody cukier, cukier trzcinowy. Mieszamy, aż nam się rozpuści cukier w gorącej wodzie. Nasz syrop teraz pozostawiamy do wystudzenia. Z 5 pomarańczy wyciskamy sok, a z 5 pomarańczy pozostawiamy. Teraz będziemy z tych 5 pomarańczy ścierać skórkę. Oczywiście wcześniej te pomarańcze sparzamy gorącą wodą. Skórkę z pomarańczy mamy już startą. Z naszych pomarańczy wyciskamy sok. Do wyciskania soku używam naszej wyciskarki ręcznej. Wyciśnięty sok z 10 pomarańczy, 5 grejpfrutów i 10 cytryn przelewamy teraz do słoja. Ja wybrałam dzisiaj do naszej nalewki piękny słój z wytłaczanymi owocami. Teraz przesypujemy startą skórkę pomarańczową. Zalewamy teraz alkoholem. Wlewamy syrop cukru. Słój szczelnie zamykamy i pozostawiamy na 24 godziny. Po upływie doby naszą nalewkę przecedzamy przez gęste sito. Do przelania tej nalewki ja dzisiaj wybrałam sobie beczkę szklaną z kranikiem o pojemności 3,8 litra Oraz buteleczki o pojemności 250 ml. Ta beczka idealnie sprawdza się podczas różnego rodzaju imprez, a w szczególności polecam ją podczas imprez weselnych. Tak więc z naszego przepisu otrzymaliśmy 9 buteleczek o pojemności 250 ml i jedną beczkę o pojemności 3,8 litra. Wszystkie artykuły, których użyliśmy do przygotowania naszej dzisiejszej nalewki, mogą Państwo zakupić w naszej hurtowni lub na stronie internetowej www.chomik.pl. Serdecznie zapraszamy na zakupy, jak również do zrobienia z nami nalewki. Do widzenia.